Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Jak już mówiłem przy degustacji ambera chmielowego, którego kupiłem w Aldim, poszedłem tam po dwie Polish Ipki z browaru Recraft w kooperacji z Polish Hops. W ogóle mam takie wrażenie, że kupiec z Aldiego to on jest jakimś miłośnikiem polskich chmieli, no bo dopiero co były trzy single hopy na polskich chmielach z Raciborza. Teraz wjeżdżają Polish Hazy Ipki z Recraftu w kooperacji z Polish Hopsem też, więc no w sumie czemu nie? Czemu nie? Muszę powiedzieć, że mało brakowało, aby tych piw tu nie było, bo gdzieś tam widziałem na Facebooku, że są w Aldim te piwa, nie? No to przejeżdżając mówię, dobrze, poświęcę mój czas, podjadę. No i rzeczywiście wchodzę, a ich nie było. Chodzę po tym stoisku piwnym, z jednej, z drugiej strony nie ma, no nie ma. Dobra, mówię, wziąłem tego Ambera, mówię, wychodzę, nie? No ale położyłem go na ladzie, mówię, kurka, tam koło tych kas, tam jakieś są takie niby promocje, jakieś takie niby, jakiś kącik okazji, ten zerknę tam jeszcze, nie? I były. Także, no, jak to mawiał inżynier Mamoń, ile to się człowiek musi naużerać, żeby te dwa piwa kupić. To jest naprawdę, i przecież to samo było z Żabką, z Pinta Starterami, to samo było z IPA to go z Lidlem. To jest skandal. Żeby człowiek musiał się naużerać, żeby kupić te dwa piwa, no. Czy ja się nie musiałem na szczęście użerać z obsługą, no ale tylko dlatego, że sklep jest samoobsługowy. Ale równie dobrze mogłem wyjść i powiedzieć, że nie było, a było. Tylko że nie tam, gdzie się spodziewałem. Dobrze, co my tu mamy? Polish Hazy IPA, Edition Zula i Vermelho i Zula i Amora Preta. W Craftboxie marcowym mieliśmy z tej serii Książęcy i Zombie. No i muszę powiedzieć, że u mnie niestety szósta dysza była. Piwo było utlenione, no byłem rozczarowany. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
No to nie wiem, od którego zaczynamy. Patrzę po parametrach identyko, czyli 14 i 5,4. Może od tego ciutkę jaśniejszego ten, czyli Vermelho zostawmy na później. Zaczniemy od Amory Prety. Zula i Amora Preta. Piwo jasne w stylu India Pale Ale, jasne piwo w stylu Hazy India Pale Ale, kontynuacja naszej serii piw Hazy IPA chmielone tylko polskimi chmielami od Polish Hops. Kojarzona przez wszystkich Zula łączy swoje siły z chmielem Amora Preta. Jeszcze do niedawna dostępny ekskluzywnie tylko na brazylijskim rynku, tworząc mieszankę aromatów, której długo nie zapomnicie. Porównaj to piwo z Polish Hazy IPA Zula i Vermelho Edition i znajdź różnicę. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, słód owsiany, płatki owsiane, chmiele, Zula, Amora Preta, drożdże. Wyprodukowano w Polsce w browar Recraft. Także trzeba pochwalić za pełne informacje. Jest pełen skład, jest ekstrakt, są chmiele, jest miejsce produkcji, jest wszystko. Szanuję. Tak należy robić. Wielkie logo Polish Hops, Polish Hazy IPA, Zula i Amora Preta. Spróbujmy. Amora Preta to po portugalsku czarna jeżyna. No i pachnie owocowo. Pachnie owocowo, ale też troszeczkę tak owsiankowo. Ale to nie jest złe. <laughs> Ale mam wrażenie, że też czuć takie owsiane nuty od tych płatków owsianych. Dobra, spróbujmy. Ale w ogóle wygląda pięknie. Wygląda pięknie. Jest bardzo zmętnione, ale jest świetliste w tym zmętnieniu. Nie jest burę, nie jest ten, czyli już dobry znak, nie będzie szóstej dyszy, przynajmniej nie w tym, konkretnie w tym piwie. No gładziutkie. Ananas. Bardzo, bardzo wyraźny ananas. No piękne, piękne. Piękne to jest. Bardzo, bardzo, bardzo ananasowe. Turbo ananasowe wręcz.
Gładkie, łagodne, lekkie, soczyste. No, powiem wam, że sztos. Nie wiem, jak to się ma do tego, że chmiel powinien być bardziej tam czarna jeżyna, ale dla mnie jest mocno ananasowe. No i Vermelho. Jasne piwo, bla, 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 bla. Vermelho, jeśli się nie mylę, to jest żółty chyba po portugalsku. Ale już nie jestem tego pewny na 100%. Już teraz nie będę sprawdzał. Poczuj moc czerwonych owoców pochodzących z chmieli Polish Hops. No również pełen skład, w zasadzie no, identyczny, poza tym, że chmiele to Zula i Vermelho, czyli właściwie to jest, tym się różni, że tu jest Amora Preta, tu jest Vermelho, a tak poza tym to jest, jak to mówią na ekonomicznych przedmiotach, ceteris paribus, tak? Czyli reszta parametrów jest taka sama. Znowu bardzo jasne, to znowu bardzo dobry znak. To znaczy, że piwo nie jest znowu utlenione, czyli znowu na szczęście nie jest to szósta dysza. Świetliste, złociste, a może właściwie żółte, mocno zmętnione, ale w taki przyjemny sposób, drobnopęcherzykowa, dość obfita piana, chociaż to też kwestia jakby zwężającego się szkła, ono podnosi troszkę pianę, sprawia wrażenie, że ona jest po prostu obfitsza niż jest w rzeczywistości. Powiedziałbym, że ze szkła pachnie słabiej. Zobaczmy jak w smaku. No, ale tu też jest pięknie. Tu bardziej, no bardziej kokos. Kokos, taki może troszkę rozwodniony kokos. Nie jest to tak jak książęcy Wsa z browaru Dziki Wschód, gdzie to było turbo kokosowe piwo. Ale takie właśnie owsiankowo-kokosowe, nie? Taka owsianka kokosowa. Takie to są klimaty. Mniej słodkie niż Amora Preta.
Ale nie powiedziałbym, że gorsze. Inne, na pewno inne. Amora Preta sprawia wrażenie słodszego. Teraz już nie aż tak bardzo ananasowego. Ale nadal bardzo owocowego, przyjemne bardzo. Tutaj jest mniej tej słodyczy, też mam wrażenie, że mniej goryczki w Vermelho. Ale też jest bardzo dobrze. Bardzo, bardzo gładkie, bardzo takie lekkie, soczyste. Powiedzmy, że taki, mówię, o, goryczka też jest, goryczka też jest. One są, tak, ta goryczka jest taka średnio niska, średnia, ale nie można powiedzieć, że to jest piwo bezgoryczkowe. Nie, nie powiedziałbym. Chyba bardziej w me gusta trafia Amora Preta, ale ten Vermelho jest naprawdę też bardzo dobry. W bezpośrednim porównaniu to właśnie Amora Preta już nie jest taka fajna. <laughs> Czyli nie tyle, że Vermelho ją przegania, tylko że ona już nie jest, nie ma tego efektu wow po spróbowaniu Vermelho. Czyli tak paradoksalnie niedobrze, nie? Ściągnął ją troszkę do swojego poziomu. Ona już nie jest taka ananasowa, jak w tym pierwszym łyku. Ale nadal jest bardzo dobra. Nadal jest bardzo dobra, ale już teraz bym nie użył słowa na szy. No i tak próbowane side by side, to Vermelho jednak chyba lepszy. A bardziej, nawet lekka cytrusowość się pojawiła w nim, także jest taki rzeczywiście soczysty. No powiem tak, no świetne piwa, świetne piwa. Świetna sprawa, że to są piwa na polskim chmielu. Pokazujemy, co można samym chmielem osiągnąć. Jest to też ten chmiel tutaj podbity oczywiście odpowiednim zasypem, wyższym ekstraktem i tak dalej, ale robi tutaj dużo bardziej spektakularne wrażenie niż na tych single hopach z Raciborskiego, gdzie to było naprawdę trzeba się doszukiwać.
Tutaj więcej gładkości, więcej ciała, więcej ten, a może i więcej chmielu. Nie zdziwiłoby mnie to. No i piwo oczywiście jest niefiltrowane, więc tutaj rzeczywiście ten chmiel rozwija skrzydła. W pierwszym takim wrażeniu Amora Preta no knockout, ale po jakby chwili, po porównaniu jednak stawiam na Vermelho. Koniec końców lepsze. Nie wiem, z czego to wynika. <laughs> Lepsze jest wrogiem dobrego, nie? Więc Amora Preta jest dobre, a Vermelho jest w tej chwili według mnie lepsze. Być może, że w innych okolicznościach bym powiedział coś innego, ale w tych okolicznościach po chwili zastanowienia jednak Vermelho moim zdaniem wygrywa. Aczkolwiek to nie znaczy, że Amora Preta jest zła. A teraz taka jakaś kwaskowość, taka też owocowa się pojawiła. Bardzo dynamicznie się zmienia to piwo. Nie wiem, z czego to wynika. Czy to kwestia jakiegoś ogrzania, dotlenienia się, jakiegoś otwarcia się tego piwa, nie wiem. W każdym razie teraz jest właśnie rzeczywiście bardziej takie jeżynowe. Musicie porównać sami. Jeśli macie w okolicy Aldiego. Tylko pamiętajcie, że niekoniecznie trzeba szukać tych piw na dziale piwnym, tylko mogą być na jakimś dziale, nie wiem, co to jest za dział, wyprzedaży, promocji, okazji. No ale tak to już niestety z tymi sieciami jest, że w różnych dziwnych miejscach te piwa z jakichś gazetek tego ustawiają. No i potem człowiek, prawda, chodzi skołowany. Bo ja już wychodziłem, już miałem towar na taśmie położony. A mówię, a jeszcze zobaczę. A i było. Bardzo, bardzo, bardzo fajne dwa piwa z Recraftu w kooperacji z Polish Hopsem. Świetnie pokazujące, jaki wielki potencjał drzemie w polskim chmielu. No i tutaj naprawdę kapitalna robota, także gratulacje dla Recraftu, no i oczywiście dla Polish Hops, dla cesarza polskiego chmielu Pawła Piłata. Robi robotę. Wasze zdrowie i czekamy na kolejne piwa z tej serii i kolejne z innych browarów, też piwa na polskich chmielach z Polish Hops. Tutaj jeszcze jest naprawdę dużo dobrego nas czeka. A miejmy nadzieję, że i jakaś konkurencja Polish Hops powstanie, żeby Może też troszkę jakieś takie, no ja wiem, jak to powiedzieć, konkurencja zawsze dobrze wpływa, nie? Żeby jakieś takie ciśnienie na taki presję na szukanie nowych rzeczy wywołać. Bardzo, bardzo, bardzo dobre piwa. Polish Hazy IPA, Zula Amora Preta i Zula i Vermelho. Po ostatnich łykach remis ze wskazaniem na Vermelho. Ale remis, rzeczywiście remis. Wasze zdrowie.